Odbyły się już dożynki gminne, odbyły się dożynki powiatowe i teraz czas na dożynki wojewódzkie. I właśnie dzisiaj mamy tą przyjemność gościć w Starym Kurowie i, i Nowym Kurowie. To, co mamy najlepszego, to właśnie tych mieszkańców, którzy nie dość, że pracują zawodowo, ciężko pracują na roli, to jeszcze bardzo często pracują społecznie i to ci mieszkańcy wsi zmieniają oblicze lubuskiej wsi na lepsze.
Praca na roli zawsze była e, pracą e, trudną, więc przesłanie może być zawsze takie, że dziękujemy jeszcze ci, którzy w tej pracy wytrwali, bo jest rolników coraz mniej, rolnictwo się zmienia, jest e, bardzo profesjonalne, jest coraz e, bardziej wielohektarowe. No nie zmieniają się warunki, w których rolnicy mm, funkcjonują, są nawet coraz trudniejsze. Więc oprócz podziękowań, świętowania, no bo dzisiaj świętujemy dożynki wojewódzkie, podsumowujemy te powiatowe, gminne, no też e, życzymy wytrwałości, na ile możemy wspierać, e, deklarujemy, że e, będziemy wspierać i mogą na nas liczyć tutaj w województwie lubuskim.
Przede wszystkim urodzaju i tego, żeby zawsze mieli satysfakcję ze swojej ciężkiej pracy. No i dobrej pogody. Dzisiaj, jak widać, może być różnie, ale dopisuje nam pogoda. Cieszę się, że możemy razem dzisiaj świętować.
Mamy to szczęście i nieszczęście, że właśnie jest to taki typowy powiat raczej i leśny, i rolniczy, natomiast no mniej przemysłowy, przez co też trochę cierpimy. Dużo upraw, dużo łąk, no i oczywiście też pojawiło się w ostatnich latach dużo hodowców bydła. Te lata są ostatnio bardzo zmienne, dużo czynników, które gdzieś utrudniają. W tym roku też długi okres suszy, więc na pewno nie będzie fenomenalnie, ale trzymam kciuki za rolników, że jednak im się to uda.
Minister rolnictwa po pierwsze uwzględnia wszelkie niedogodności, które są wynikiem czy to pogody, a mieliśmy w tym roku i suszę, i mieliśmy także przymrozki, i rząd oczywiście reaguje, reaguje i stosowne wsparcie przygotowuje rolnikom, także lubuskim rolnikom. Pomimo trzydziestu pięciu lat od transformacji ustrojowej mamy jeszcze wiele problemów, które musimy rozwiązać. Jestem członkiem zespołu do spraw byłych pracowników Państwowych Gospodarstw Rolnych i tam o tych problemach wciąż rozmawiamy i staramy się w wielu programach uwzględnić obszary wiejskie popegeerowskie w taki sposób, aby chociażby nie były wykluczone transportowo, czy też zaopatrzać młodzież w dostępne w komputery, które umożliwiłyby im dostęp do internetu. Program rozwoju obszarów wiejskich to także oczywiście rozwój świetlic Wiejskich, to także ochotnicze straże pożarne. Także polska wieś, myślę, na integracji europejskiej znacząco zyskała i cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy świętować dożynki lubuskie.
To jest taka miejscowość bardziej nastawiona na turystykę, bo tu jest więcej gospodarzy, ale nastawionych na produkcję mleczno-zwierzęcą. Ziemi ornych nie ma, praktycznie się nadają, bo to same lasy. No to tylko co? No, mleko, opasy, bydło, tylko siano, hodowla.
Jest bardzo dużo rzeczy. Gminny Ośrodek Kultury ma dość bogatą ofertę. Są zajęcia dla dzieci. Meprozet ma swój klub, gdzie dzieci mogą w piłkę nożną grać, korzystają z tego, więc myślę, że jest tu co robić. Mamy też fajne połączenia, bo jest i P K P, i, i połączenia autobusowe, więc jakby nie jesteśmy odcięci od świata, więc jest fajnie.
Można polecić to miejsce do życia.
Można, jak najbardziej. Żyje się tu bardzo dobrze.
Cieszymy się, że y, trzeci etap obwodnicy Drezdenka ruszył.
Czwarty ponoć najważniejszy.
Czwarty, ale pięknie. Ale będzie pięknie, ale chodzi o poprawienie dróg, nie? Czy to te drogi pozostałe, wojewódzkie, powiatowe i miejskie nie zostały kosztem tym pominięte? Bo dużo, dużo się tego, ścieżki rowerowe się robi, chodniki, ale te, jak to się mówi, o drogi, żeby lepiej zadbali.
no i
No.
Uważam, że tutaj szkoła akurat jest bardzo spoko, bo jak ja chodziłem, to nie było żadnych takich problemów.
Bo niektórzy dojeżdżają rowerem, niektórzy przychodzą, a niektórzy autobusem. Są połączenia, są dużo tam też różnych firm.
Jest gdzie wyjść, jest spoko, jest, no. Jest i plac zabaw, jest Orlik, basen, tak.
Państwo oczywiście w międzyczasie Zapraszamy Państwa.
Fajne warunki dla młodych?
Myślę, że tak.